W sobotę 22 maja o godzinie 16 na stadionie w Wolsztynie rozegrano spotkanie piłki nożnej pomiędzy dwoma ostatnimi zespołami w tabeli zielonogórskiej Ligi Okręgowej, Gromem Wolsztyn i Wiktorią Szczaniec.
Goście, zajmujący szóstą pozycję w tabeli, wystąpili w biało-czerwonych strojach, a gospodarze plasujący się na 16. miejscu w czerwono-niebieskich. W pierwszej połowie meczu różnica punktowa dzieląca obydwa zespoły nie odzwierciedlała poziomu gry prezentowanego przez Orkan i Czarnych. Na pewno lepszym, a przynajmniej skuteczniejszym zespołem byli podopieczni trenerów Mariana Żoka i Marka Kubali. W 15. minucie meczu po akcji lewą stroną i dokładnym podaniu na pole karne świetnym strzałem w prawe okienko bramki popisał się Adam Orwat i było 1-0. Już 5 minut później Orkan wykonywał rzut wolny z prawego narożnika pola karnego. Sołtysiak wyłożył piłkę Orwatowi, a ten popisał się atomowym uderzeniem, które jednak bramkarz gości z największym trudem obronił. Jednak dobitki Witolda Brychcego nie był już w stanie obronić i zrobiło się 2-0 przy ogromnej radości najwierniejszych kibiców Orkana. Niestety w 75. minucie meczu goście zdobyli bramkę kontaktową, która padła po zamieszaniu podbramkowym i płaskim strzale z 8 metrów w długi róg bramki. Gdy wszyscy spodziewali się, że mecz zakończy się zwycięstwem Orkana, nadeszła feralna 90. minuta meczu, w której to bezpańską piłkę wbitą przez naszą drużynę przejął pomocnik gości i widząc złe ustawienie bramkarza, oddał mocny strzał z około 25 metrów. Piłka zatoczyła łuk i wpadła do siatki mimo spóźnionej interwencji Jacka Gruszczyńskiego. Mecz zakończył się remisem 2-2, choć zwycięstwo naszej drużyny byłoby chyba sprawiedliwsze.